Suche, szorstkie, czerwone.
I swędząca przede wszystkim.
Chciałabym, żeby moja skóra pod pachami była gładka. Golenie stałe jest uciążliwe. Skóra pod pachami po DAF jest jedwabiście gładka.
Odżywiona, nie ma żadnego zaczerwienienia. Fenomenalnie.
Oczywiście, że jestem szczęśliwa z DAF. Nie widać?
Antyperspirant DAF zawiera 1/4 kremu nawilżającego, który pomaga skórze odzyskać gładkość po goleniu.
Idealny dla każdej kobiety, na każdą pachę i na każdą pogodę.
Ból może być słaby, umiarkowany lub silny. Nie czekaj, zanim stanie się naprawdę silny. Weź Pyralginę. Najsilniejszy lek przeciwbólowy, który dzięki wyjątkowej substancji zwalcza każdy rodzaj bólu. Pyralgina. Numer 1 na silny ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Chciałbym zamówić...
Chińszczyzna! Dużo chińszczyzna!
Tak, dużą porcję chińszczyzny.
Kakao!
Tak, kurczak, sajgonki i wieprzowina.
Banan. Chciejcie banan!
Ciekawe, kto za to wszystko zapłaci.
Jak to kto? Telefon!
Skonsumuj obniżkę abonamentu telefonicznego. Teraz nawet 20 zł miesięcznie taniej.
Telekomunikacja Polska.
Życie oferuje wiele, a ty dobrze wybierasz. Skoda Octavia. Wiesz co dobre.
Kiedy ci się kasłać chce, chustką zasłoń usta swe. Kaszel nie wyleci. Ja kaszlę tak. A mój tata kaszle tak.
Dla mojej rodziny na kaszel nic nie działa skuteczniej niż Mucosolvan, który rozrzedza zalegającą wydzielinę, pomaga ją usunąć i chroni przed jej zaleganiem.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Potrójne działanie i kaszel ustaje.
Zawsze kłaniał się pierwszy. Taki cichy, dobrze wychowany, taki spokojny.
Przeważnie zwykle to samo brał. Fasolkę po bretońsku pyszną i kompot do popicia. Najsmaczniejsze.
Skryty, zamknięty w sobie, unika spotkań. Tego nie rozumiem. Nie ma w ogóle o co chodzi.
Dlaczego on to zrobił?
Może dlatego.
Wakacje first minute, jakich jeszcze nie było. Sam spróbuj. TUI. Beztroskie wakacje.
Wszystko na tip-top. Szpilki, makijaż, wszystko na tip-top. I dzień jest nasz, ale nie mój. Każdy dzień jest twój, kiedy always masz. Spójrz sama, wszystko wchłania. Stylowa ochrona zapewniona. Sprawdźmy to. Super, co? Jesteś piękna teraz, o. Wolność tip-top, pewna siebie. Tip-top, tip-top, każdego dnia. Tip-top, tip-top.
Pięciogwiazdkowa ochrona od Always.
Odkryj nowość od Merci. Twoja ulubiona czekolada w niezwykłych małych tabliczkach. Każda osobno zapakowana i niepowtarzalnie rozpływająca się w ustach. Poznaj na nowo wyjątkową przyjemność i ulegnij czekoladowej pokusie od Merci.
Niektóre zabrudzenia są bardziej uporczywe niż inne. Dla nieskazitelnej czystości i blasku wszystkich naczyń użyj nowego Finish Quantum. Dzięki unikalnym, czyszczącym mikrogranulkom namierza nawet najtrudniejsze zabrudzenia i pozostawia jeszcze doskonalszy blask. Dla perfekcyjnego rezultatu za każdym razem użyj nowego Finish Quantum precyzyjne czyszczenie. Finish. Diamentowy standard. Teraz Finish All-in-One i Finish Quantum w supercenie 29,99.
Przywołaj zapach wakacji w Twoim domu. Airwick Freshmatic, inspirowany śródziemnomorskim słonecznym klimatem, pomoże Ci odświeżyć najmilsze wspomnienia z wakacji o każdej porze, każdego dnia. A pogodny nastrój udzieli się całej Twojej rodzinie i przyjaciołom, gdy Cię odwiedzą. Dzięki Airwick Freshmatic Twoje mieszkanie zmieni się w dom słoneczny, pełen śródziemnomorskiej energii. Airwick. Śródziemnomorski zapach w Twoim domu. A teraz zestaw Airwick Freshmatic tylko 19,99.
Ból gardła odbiera Ci głos? Odkryj lek nowej generacji. Strepsils Intensive to nie tylko maksymalna dawka, to również substancja nowej generacji flurbiprofen o silnym działaniu przeciwzapalnym, który przynosi szybką ulgę w bólu gardła, abyś mógł znów cieszyć się życiem. Strepsils Intensive. Szybka ulga w bólu gardła. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Porównajmy dwa żelazka, oba używane tak samo długo. W pierwszym zgromadził się kamienny osad, a drugie jest jak nowe dzięki stosowaniu miękkiej wody. Z twoją pralką jest podobnie. Zobacz, tutaj wszędzie jest kamień. Ta pralka też ma 5 lat, ale wygląda jak nowa. Wszystkie jej najważniejsze elementy są chronione przed osadzaniem się kamienia. To efekt używania Calgonu do każdego prania.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Nowość! Rewolucja w walce z kamieniem. Dziesięciokrotnie skuteczniejsza ochrona. Tabletki Calgon. Najlepsze rozwiązanie dla twojej pralki. Wypróbuj już teraz.
Telewizja Puls poleca. Nowe przygody Toma i Jerry'ego teraz w twojej komórce. Pomóż małej myszce przechytrzyć podstępnego kota. Wyślij SMS o treści IR11 pod numer 7968. Nie czekaj i ściągnij grę Tom i Jerry Food Fight już teraz. W prezencie do twojego zamówienia wyślemy testową wersję gry Epoka Lodowcowa 3 gratis.
Czas na zmianę. Już dziś przejdź do największej platformy HD w Polsce i ciesz się jakością HD bez dodatkowych opłat. Oglądaj wszystkie kanały BBC z BBC Knowledge HD na wyłączność i cyfrową telewizję naziemną, w tym kanał Polsat. Tylko teraz wszystkie pakiety za 48 zł miesięcznie, w tym aż 17 kanałów HD i dekoder HD z aktywacją za 0 zł. Nie czekaj, już dziś przejdź do N. Telewizja N. Rozrywka do potęgi N.
Kręcę.
Rozjaśniam. Lokówką je spalam, wiatrem je czeszę, a słońcem opalam. Fryzurą przyciągam spojrzenia co rusz. Pod kilka rzeczy, co kocham i
W odróżnieniu od zwykłych odżywek działających tylko na powierzchni, nowy Dove Intense Repair z technologią Fiber Actives wnika w strukturę włosów, odbudowując je od wewnątrz, by były mocne i piękne. Nowy Dove Intense Repair. Rób to, co kochasz i pozwól Dove zregenerować zniszczone włosy.
A to już znasz?
Na każdą zachciankę. O każdej porze. Dla każdego. Pełna dobrego. Bagatelka.
To jest przekąska.
Bagatelka to zupełna nowość. Połączenie odżywczych, naturalnych składników zamkniętych pomiędzy dwoma płatkami smakowitego, dobrze wypieczonego ciasta. Pyszna, lekka bagatelka. Łasuchom uchodzi na sucho.
To teraz spróbuj. Zaprojektowany przez Ciebie odświeżacz powietrza mógłby wyglądać na przykład tak. Wygląda znacznie lepiej. I uwalniać świeży zapach Breeze tylko wtedy, gdy wyczuje ruch. Nowy Sense and Spray Collection od Breeze. 5 rzeczy, których potrzebuje Twoja drewniana podłoga w jednym. Pronto 5 w jednym.
Załóżmy, że ta pani to jabłko, a ten pan to błonnik. A co się dzieje, kiedy obierasz jabłko? Właśnie to. Cenny błonnik znika. Podobnie jest, gdy produkuje się czyste soki. A Kapi całe jabłko dzięki nowej metodzie wyciskania daje Ci nie tylko pyszny sok, ale też błonnik z miąższu i skórki jabłka. Tyle błonnika nie ma żaden sok jabłkowy. Kapi całe jabłko. Na dobre połączył jabłko i błonnik.
Co przyciąga Twoją uwagę? Moje przenikliwe spojrzenie czy moje ruchy w tańcu? Bo na pewno nie zwrócisz uwagi na moje lekkie nietrzymanie moczu. Używam Tena Lady z systemem Fresh Odor Control, neutralizującym nieprzyjemny zapach. Zamów bezpłatne próbki na tena.pl.
To radosna Ewa. Ciekawe, kogo dziś spotka. Chrypka Stefan. Kichalska Ania. Zarażalski Marian. Cerutin wspomaga naszą odporność i zapobiega przeziębieniom nawet wtedy, gdy wszyscy wokół chorują. Cerutin i możesz czuć się bezpieczniej. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Karty, raty i rabaty. Karty, raty i rabaty.
Sigma Bank wchodzi do 30 tysięcy sklepów.
Sigma Bank pomaga w zakupach.
Promocja Gerber. Kup i wygraj. Codziennie bony na zakupy. Co tydzień kamery. A co miesiąc 50 tysięcy na przyszłość Twojego dziecka. Wyślij SMS lub wejdź na gerber.pl. Gerber. Naszą pasją są dzieci.
Czy znasz już szybkość działania kapsułki Ibum? Sprawdź. W momencie bólu weź kapsułkę Ibum. I zmierz czas, po jakim ustąpi ból. Zielona kapsułka Ibum błyskawicznie się rozpuszcza. Uwalnia gotowy lek i szybko likwiduje ból. Czy kobiety potwierdzają szybkość działania kapsułki Ibum? Ibum. Pokonaj ból szybko.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jazda na motocyklu to moja pasja, jednak czasami kończy się to podrażnieniem skóry. Jako naukowiec Gillette zajmujący się badaniem skóry, wiem, jak ważna jest jej właściwa pielęgnacja. Dla siebie wybrałem żel Gillette Series. Żel Gillette Pure and Sensitive nie zawiera sztucznych barwników i zapachów, a jego formuła została stworzona, by ograniczać podrażnienia po goleniu. Żele Gillette Series to numer 1 w Polsce, rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Najlepsze dla mężczyzny.
Nominacja do tytułu Kulinarny Debiut Roku. Fix Nuggetsy! Panierka plus sos. Podwójnie pyszna nowość. Z jednej strony łatwo się rumieni, z drugiej śmiało sięga po wyraziste dodatki. Mówią, że smaczny z niego kąsek. A w twojej kuchni? Która nowość Knorr prezentuje się najlepiej? Wybierz ulubioną nowość Knorr na www.knorr.pl i odjedź własnym samochodem.
Wypróbuj nową kostkę Harpic Max z sodą oczyszczoną. Jest do 3 razy dłuższa niż inne kostki. Dzięki czemu zapewnia idealną czystość i świeżość do 4 tygodni.
Harpic Max. Czarny siłacz do toalet.
Mówi o sobie, że jest matematykiem, który sprzedaje pączki. Szanowni Państwo, profesor Andrzej Blikle. Witam.
Witam.
Szanowny panie profesorze, nauka smażenia pączków. Ile by u pana kosztowała?
No, nie tanio, chyba że w internecie. Tam nauczy się pan tego sam przy mojej pomocy. Za darmo.
To wejdźmy do internetu.
A pączki dzielimy na nadziewane marmoladą różaną i beznadziejne.
Internetowi nie płacą, bo wszystko robią sami. Załóż konto internetowe w ING Banku Śląskim.
Za chwilę w telewizji Puls.
Nieprzewidywalny kataklizm nawiedził wybrzeża Ameryki.
Fala śmierci, część pierwsza.